Siema, z tej strony Michael, witam Was w kolejnym odcinku. Zapraszam Was dzisiaj na podsumowanie mojego pierwszego ligowego spotkania w Polish Speedway League. Moja drużyna, czyli Apator Toruń, udała się na wyjazd do Leszna. Leszno akurat korzysta z toru w Melbourne. No i myślę, że możemy już sobie przejść do pierwszej serii startów. Teraz widzicie to, co będzie działo się w biegu drugim, natomiast bieg pierwszy zakończył się wynikiem 5-1 dla Unii Leszno. No i będziemy mieć drugie podejście do biegu numer 2, ponieważ w taśmę wjeżdża Druid Skill.
Warning tam.
No i w tym biegu bez żadnych problemów wygrywa Greg. Ja stoczyłem walkę z Polbinio. Niestety na początku ostatniego okrążenia postawiło mnie trochę, no i na tym się skończyło. Teraz widzicie bieg numer 4. Upada tutaj Druid Skill, no ale to było ostatnie okrążenie, więc wynik biegu jest zaliczony 5-1 dla Unii Leszno. I po pierwszej serii mamy wynik 20-4. Zaczynamy drugą serię startów, przed nami bieg piąty.
Niestety tutaj kontakt z moim partnerem z zespołu, uratowałem się przed zjazdem z toru, no ale już o nic tutaj nie mogłem powalczyć. No i walka o 2 punkty kończy się upadkiem Polbinio spowodowanym przez Seora i mamy znowu 5-1 dla Unii Leszno. Teraz przechodzimy do biegu siódmego, bieg szósty po raz kolejny kończy się wynikiem 5-1 dla Unii Leszno. Nie mamy do nich podjazdu jak na razie. Ten bieg bez większej historii, wynik znowu 5-1, bieg ósmy również kończy się 5-1 i mamy 40-8 dla Unii Leszno. Teraz bieg dziewiąty. Niestety tutaj błąd, na szczęście uratowałem się przed upadkiem, bieg trwał dalej. No i tutaj Akali zjechał z toru, przez co ja dostałem jeden punkt. Wynik biegu znowu 5-1. Po 10 biegach mamy wynik 50-10. Teraz pora na bieg 11. Udało się tutaj bardzo dobrze wyjść ze startu. No ale niestety tutaj nie najlepiej to przejechałem. Za szeroko weszłem w drugi łuk, no i spadłem nawet na ostatnią pozycję na moment.
Wchodzimy w ostatni łuk, wyprzedzam MCK, udało się go tutaj zblokować, zjechał on z toru, no i w końcu udało się urwać pierwsze punkty, w końcu inny wynik niż 5-1. Bieg 11 kończy się wynikiem 3-3. Bieg 12 i bieg 13 kończą się wynikami 5-1 dla Unii Leszno, co za niespodzianka. A my startujemy teraz w biegu 14. Niesamowita walka z Polbinio do samego końca, udało się urwać kolejny punkt. No i teraz bieg 15, w którym musiałem jechać, ponieważ miałem najwięcej punktów z drużyny, miałem ich 9. Dla porównania Grek z Leszna miał punktów 27. Po raz kolejny udało się bardzo dobrze wystartować, raczej wstrzelić, no ale niestety tutaj zdradliwe bandy w Melbourne. Odbijam się od Pixela, no i upadam niestety. Szkoda, była szansa na coś więcej. No i teraz zobaczycie sobie powtórkę biegu 15 już beze mnie.
No i ten bieg bez historii kończy się znowu 5-1. Unia Leszno w całym meczu wygrywa 72-18, potężny łomot. No i na pewno się nie spodziewałem takiego wyniku, że będzie aż tak ciężko. No ale Unia ma naprawdę silnych zawodników. Następne spotkanie jedziemy u siebie z Gorzowem, więc tam powinno być zdecydowanie lepiej, myślę. No a w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji kanału. Można też zajrzeć do opisu, gdzie znajdziecie link do Discorda, właśnie Polish Speedway League. Zapraszam też na mojego Twitcha, bo chyba coś tam zacznę znowu robić. No i to byłoby wszystko. Dziękuję za oglądanie. Cześć!